Jak nikt na całym świecie kocham cię. Pędzą konie po betonie w szarej mgle, chociaż czasem jest nam dobrze, czasem źle. Jesteś dla mnie wielką damą, tą jedyną, tą wybraną i jak nikt na całym świecie.
Siema, z tej strony Psychiczna, a to jest nowa seria na moim kanale, oczywiście z Minecrafta. Odeszłam od Metina, no tak, bo wyśmiali mnie po prostu, no chciałem się powiesić, kurwa, chciałem zwrócić na siebie uwagę, no to... No i kurwa nie mam wstępu na metinową scenę YouTube'a, tak? No to teraz szukam chłopaka w społeczności Minecrafta, no trafi mi się taki jeden gimbus, ale dobra, przejdźmy do rzeczy, tak? No, <laughs> hehe. Co ja chciałem tu powiedzieć, tutaj nowy kanał założyłam. Zakładamy sobie świat, jaki by tu był, kurwa, może Patataj, albo no to wio, tak, no to wio, no to wio, no to wio, no, tu wykrzykniki oczywiście. Create new world, dajemy. Czekajcie, czekajcie, kurwa, czekajcie. Dobra, kurwa, to się wczytuje teraz. Sorry, bo to, no kurwa, wiecie, ja chcę dalej kręcić na YouTubie. Patrzcie, jak za Metina opływałem w kasie. Zobaczcie tylko to. No i kręcimy, nie? Nie wiem, tu musimy czegoś tam, kurwa, nazbierać. Nie wiem, co bym chciała najpierw wybudować, nie wiem, może jakąś stajnię, kurwa. Nie wiem, no. W ogóle, co będzie na moim kanale, nie? Kurwa. Tak myślałem, jakieś tutoriale, jak się podciąć żyletką, kurwa, nie wiem, jak dobrze pętlę na szyi założyć, coś w ten deseń, kurwa, coś w te kolorki, tak. Nie wiem, naprawdę. Czekajcie, widać mój skin. O, tu, kurwa, no, przesuń się, o, jestem tutaj ładnym, rasowym konikiem, tak. No, widać moją mordkę, jestem rasowym koniem, tylko nie mówcie, kurwa, nie plujcie mi w gębę, że ja jestem jakimś zwykłym, kurwa, kucykiem. No i co mam tutaj powiedzieć, no nie wiem jakie filmy, no nie wiem, może jakiś, kurwa, w ogóle matka mnie ostatnio wkurwiła, kłóciłam się z nią na live'ie, bo ona mi, kurwa, kolację zrobiła, nie? I ja patrzę, kurwa, jakaś kiełbasa, jakiś wóżdż, kurwa. No wiecie, ja to wpierdalam, nie? Ale kurwa nagle coś mnie tak wzięło, nie? I się pytam, ty mamo, a co to jest za kiełbasa? A ona, konina. A ja, no ty kurwa, no chyba cię pojebało, przecież ja kanibalem nie jestem. No, tu, a chujowa taka, zjadł sobie trochę drewienka nazbieram tutaj, no. Ciężko tak będzie rąbać kopytami, ale postukam trochę i zobaczymy, jak to będzie. To ze dwu na chwileczkę.
Dobra, kochani, ja sobie tutaj znalazłam taką, kurwa, no plażę taką, tu takie jezioro, tu słońce, kurwa, kaj te słońce, a tutaj słońce, no i se tu ciulnę jakąś, kurwa, chatkę, jakąś stajnię, czekajcie, no, tu jakieś, kurwa, wejście, tu jakieś, czekajcie, bo to duże musi być, no wiecie, kurwa, czemu mi te drewno nie schodzi? Nie wiem, no nazbierałam trochę drewna, ale dobra, dupić to. Ciulam tutaj ta stajnia, tu musimy taką trochę zrobić, bo dla kolegów tutaj ten haker Intel przyjdzie, mój przyjaciel, tutaj przyjdą, tu zrobię spotkanie z ludzi z Minecrafta, o, to łapkują mnie przecież, no, bo no ja już tam w Metinie nie mam wstępu, szczerze mówiąc, no, nie tylko dlatego, że tam opierdoliłam i oszukałam swoich widzów, ale no, kurwa, zaraz wam tutaj dowód powiem, to znaczy, to taki, kurwa, no wiecie, no, pokażę wam i tyle, no. I tutaj se budujemy tą stajnię, tu se ciulniemy, kurwa, tu hop, kurwa, na kopytkach, hop tutaj, i hop, i hop, kurwa, widzicie jak banszi jak psychiczna napierdala, no, <laughs> kurwa, <laughs> ja, kurwa, ja, no. Dobra, to ja może pociulam tu troszkę, no, tu taką się, kurwa, podłogę zrobi. No i widzimy się za chwilę, no strzałeczka. No dobra, no, zbudowałam już, kurwa, tą stajnię, tu są takie ten boksy takie tam dla kolegów, jak przyjdą i ten, żebyśmy się siedli tutaj. No i takie, tu takie, kurwa, żeby było słoneczko, żebyśmy się opaliły i opalili. No tu sobie jedzonka trochę nazbieram, oczywiście marcheweczki, kurwa, to co koniki lubią najbardziej. Zboże oczywiście, żeby, wiecie, no dieta musi być trochę urozmaicona, tak? Kurwa, nie wiem, o co chodzi, tam są jakieś kominy, także kurwa nie wiem, to przez noc jakoś, no. Czekajcie, bo kurwa ktoś mi pisze, wiecie, z ZW. O, widzimy, że ktoś tutaj kurwa napisał na gadu gadu. O, siemka. Napiszę mu, kurwa, muszę co mu napisać? Napiszę, hej, buziaczka mu dam. No, przyjemne. Tu jest moje GG, jakbyście chcieli, to znaczy to nie jest T, tylko tu wam, tu, no tu macie 4, 6, 4, 5. Oczywiście nie mieszkam w Dubaju, mieszkam w jakimś tam, kurwa, to znaczy w stajni mieszkam, no wiecie, ale tu mam tak wpisane tylko, no, ja ci za to EQ na 26 mogę dać dwa kartony tych żyletek, a no bo chciałam się wymienić, kurwa, wiecie, to mój opis, że chciałam się wymienić, tam karton żyletek dostać, no, kurwa, i A i sobie myślę, kurwa, no nikt się nie zgłasza, a nóż widelec dam na opis, nie? Tylko bez skojarzeń z tymi nożami, już tylko żyletki i te sprawy. No i jak się zgłosi, to dobra, to napiszę mu. A przypomnij mi coś, kurwa, ja tam chyba pieczęć konia na 400 godzin jeszcze miałam, tak? Pieczęć konia, kurwa, chyba jeszcze na 400 godzin. Kurwa, co tam jeszcze miałam? A, FMS-a 13 średnie? FMS-a 13 średnie, co tam, kurwa? No i takie EQ na drobka, no. Czekajcie, napiszę mu to, niech ziomek wie i kurwa sprzedam, to już mam koniec Metina, tylko Minecraft. Teraz se będę z Minecrafta nagrywała, już pierdolę tam Metina, no i tyle, no. Mam jeszcze Assassin's Creed'a, tylko ten Ezio kurwa chujowo skacze po tych domach, bo takie kopyta mu wyrosły, gdy ja nim gram, no wiecie, <laughs> ja, kurwa, ale joke'a jebnęłam. Pogramy w Minecrafta, czekaj, no się wyknę.